Jestem gotowy. Tak, Ilares?
W czym mogę pomóc?
Pora wyzwolić ukrytego smoka.
Gotowam do pracy.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Icewind Dale dwa.
Jestem gotowy.
Jesteśmy w jaskini, kontynuujemy eksplorację. Jeszcze wracając do ostatniego odcinka, to tak, znaleźliśmy ten toporek. No i to by była idealna broń dla Tort- Tordeka, gdyby on był specjalistą w walce toporami. Myślę, że by była fajna taka broń na dystans. No ale może nam się jeszcze przyda. Zastanowimy się jeszcze nad tym. Dobra, ruszajmy dalej, bo szukamy tutaj trolla, który ukradł ostrze kapłance.
Gotów. Twoje słowo jest jak rozkaz.
Eksplorujemy tutaj jaskinię i strasznie dużo dziwnych tutaj stworzeń jest. Czegoś pilnują chyba. O, jakieś orki.
Tak, Ilare, Aluwe.
Co tu robicie? Czemu nie atakujecie nas? Dziwna sytuacja.
Zamieniam się w słuch. Na wezwanie twoje słowo jest jak rozkaz.
Podejdźmy bliżej. Dobra, Jozan, rozmawiaj.
Czego ode mnie wymagasz? Hajd.
O co chodzi? Ty gadać z Wrek. On czekać na ciebie. Idź. A kim jest Wrek? Wrek, wielki wojownik. Żaden ork go nie pokona. On prawdziwy herszt orków. No jak to herszt orków? Przecież pokonaliśmy Toraka. Sądziłem, że waszym hersztem yy, jest Torak. Hm. On był herszt. Wrek pokonać go w walce. Teraz on dowódca. Na niby. Wrek rządzić tu teraz. A gdzie znajdziemy tego Wreka? On w następnej komnacie. On czekać na ciebie. Idź. W takim razie bywaj. Nie podoba mi się to, bo zabiliśmy przecież Toraka, który miał być przywódcą orków, a tu okazuje się, że to nie jest koniec tej historii. Dobra, zobaczmy, jakie my jeszcze czar, jakimi czarami dysponujemy. Jozan zaprasza tutaj towarzyszy do siebie.
Słucham cię.
Słuchajcie, rzucę na was jeszcze czar, jaki tylko mi pozostał. To jest Magiczny krąg ochrony przed złem. Dostaniemy tutaj wspomaganie. Co my jeszcze tu możemy zrobić?
W czym mogę pomóc?
Tordek wykorzysta swoją magiczną broń. Tylko nie wiem, jak to włączyć, kurczę. Dobra. Tutaj szpony bestii. No i Jozan jeszcze poprosi o błogosławieństwo Lathandera, żeby tutaj zesłał na niego boską moc. No to ruszajmy.
Jest gotowy. Robimy.
Jesteśmy w miarę przygotowani. Nie podoba mi się też, że te orki zostały tutaj z tyłu. No ale cóż nam pozostało. No widać, że jest tutaj ich więcej. Gdzież ten wrek jest? A, ten wrek to jest przecież chyba ten troll. Czyli on sam <laughs> się pofatygował, żeby ukraść ten miecz. Ach, my spotkać się. Ja wrek Wileklął. Wrek tu rządzić. Ty się boi. Ty kłania się wrekowi. Bać się ciebie? Kłaniać się przed tobą? Nie sądzę. Zamiast tego cię zabijemy. Wrek się ciebie nie bać. Twoja broń nie ranić, troll. Ja wydrapać mięso i ono odrastać. Ty widzi? Tylko jedna broń ranić wrek. I wrek ją mieć. Na pewno chodzi ci o miecz Emmy Moonblade. Tak. Uzdrowicielki. Ostrze. Księżycowe. Wrek mieć ten miecz. Teraz wrek bezpieczny. Powiedz, wrek, dlaczego to robisz? Ach, wrek mieć plan. Teraz nikt nie zranić wrek. Wrek tu rządzić, kazać orkowie pilnować ludzie, kazać ludzie robić więcej ludzie. Już nigdy nie musieć polować. No nieźle. Czyli ten ork zamierza hodować ludzi jak bydło, żeby później nie musieć polować, żeby mieć po prostu farmę z mięsem. Trolle są wszystko żerne, szczególnie mięso im pasuje, także niezły plan. Poznaj słaby punkt swego planu, wrek. Wrek tu rządzić, rządzić ork, szlam, zombie, rządzić wszystko. Nikt nie zatrzyma wrek, ty nie robi kłopoty. Wrek mieć dużo samce w stadzie. Zabić cię, jak ty robić kłopoty. To już koniec twoich rządów, wrek. Zabiję ciebie i te samce. Wrek, znudzić się ty i pogróżki. Ty teraz umiera. No to jeszcze zobaczymy. No kurczę. No to szykuje nam się tutaj jazda.
Czego ci trzeba?
To tak, rzućmy może na razie otoczkę tutaj. Po kolei będziemy próbować likwidować.
Gotów.
Nie, to był chyba zły pomysł.
Czym mogę służyć? Załatwione.
Mistrzu? Niczym wąż w trawie.
Mialee, tutaj spróbuj się magią uratować. Kto tutaj oberwał? Drizzt.
Zamieniam się w słuch.
Spróbujmy poczęstować tego trolla słonecznym żarem.
W czym mogę pomóc?
Drizzt, ty tutaj.
Ilar będzie, jak rozkażesz.
Tak?
Tordek, spróbuj zajść tego trolla od tyłu.
Załatwione.
O kurczę, zaczyna się tu robić nieciekawie.
Powiedz, czego żądasz? Wedle rozkazu.
Tu jestem.
Lidda, ty przejdź na warkę wręcz.
Się robi.
Tajemnice od twych narodzin wkrótce się skończą.
Na wezwanie. Hajt.
Kto tam oberwał? Lidda. Spróbuj jednak się oddalić i uderzyć do niego z kuszy.
Dobrze.
Mialee, ty się kurczę wycofaj jednak tutaj.
Słucham? Patrz i ucz się.
Kto tak mocno oberwał?
Elenda.
Kurczę, dostaję tutaj łomot Drizzt.
Chcesz czegoś ode mnie? Żaden problem.
Dobra. Lidda.
Czego ode mnie? Hajt. Usta kład. Aluwe.
Co mam zrobić?
Pomogę wam, chłopaki. Mialee rzuci tutaj czar. Magiczny pocisk.
A więc wojna.
Dobra, Drek już prawie jest martwy.
Czego sobie życzysz? Patrz i ucz się.
Dobrze, udało się. Tordek, ty tutaj.
Co mam zrobić? Naprzód.
Lidda, wykorzystaj swoje flakoniki z oliwą.
Gotowam do pracy.
Słucham cię.
Dobra, Jozan, ty tutaj.
Hm?
Aha, pomóż może Mialee, bo ona się męczy, jak nie wiem.
Moje życie jest w twoich rękach, Ilares.
Drizzt. Chyba bardziej niebezpieczny jest ten ork.
Rozumiem.
Czekam na polecenia. Niczym wiatr w konarach drzew. Czekam na wskazówki. Patrz i ucz się.
Co trzeba zrobić? Się robi.
Mistrzu?
Mialee, uciekaj.
Patrz i ucz się.
Dobra, Drizzt tutaj dzielnie walczy.
Tak.
Tylko że ma dwóch przeciwników, to może trochę nie jest najlepsze.
Twoje rozkazy? Zgoda.
Elchen Uludatir.
Powiedz, czego żądasz?
No, bawimy się takie, w taką ucieczkę trochę, bo ten ork się tutaj zagrował, cały czas atakuje Mialee.
Cokolwiek zechcesz.
Słucham? Wedle rozkazu.
Dobra, to niech tutaj chłopaki.
Tak! Się robi.
Dobra. To został jeszcze tylko ork szaman,
Czekam na rozkazy.
Tu jestem.
Lidda,
Żaden problem.
Co mam zrobić?
Mialee.
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
Dobra, Drizzt, ty sobie już tutaj odpocznij.
Tak, Ilare.
Drizzt jest tak po porąbany, że będzie musiał przejść porządną rehabilitację po tej walce.
Dobrze.
O, żeż w mordę.
Jestem.
No niezła ta walka była. Można powiedzieć, że no przez to, że trochę żeśmy się z tych czarów wszystkich wyszczelali, także było to ciężkie, no ale czasami właśnie drużyna musi się zmierzyć z takimi przeciwnościami. Dobra, to teraz szybko pozbieram przedmioty Liddą.
Chcesz czegoś ode mnie? Żaden problem.
No już jestem z powrotem. Przy ciałach było tylko złoto, nic ciekawego, ale mamy tu skrzynkę.
Na wezwanie. Twoje słowo jest jak rozkaz.
Dobra, skrzynka to jest też dla, dla Liddy, żeby sprawdzić, czy tam nie ma pułapki żadnej.
Gotowa. Już idę.
Zaraz sobie zobaczymy. Nie znikaj, Lidda, tylko sprawdź, czy tutaj nie ma pułapki żadnej. Chyba nie ma. No to kurde, księżycowe ostrze Selune. No to jest dosyć potężna broń. Szkoda, że no jesteśmy dobrą drużyną, oddamy ten miecz, ale dobrze by było go zatrzymać dla siebie, bo to ostrze szczególnie przeciwko nieumarłym jest dobre. Nie można atakować z zaskoczenia, ale tak, zobaczcie, jakie ma tutaj statystyki. K osiem plus dwa, umagicznienie cztery, podwójne obrażenie nieumarłym. Ostrze tego miecza wykuto z bladobiałego metalu. Jest lekko przezroczyste i otoczone przyćmioną, mętną poświatą. Krawędź ostrza wydaje się by być zupełnie tępa, niezdolna do przecięcia nawet najbardziej miękkiego, miękkich przedmiotów. Jednak w walce miecz jest groźną i niebezpieczną bronią. Księżycowe ostrze przenika zbroję i uderza cel bezpośrednio. Wysysa energię z niego ży- życiową, nie zostawiając żadnych widocznych ran, chyba że celem jest istota nieumarła. Nieumarli zranieni tym ostrzem odnoszą podwójne obrażenia, ich ciała zdają się topić.
Księżycowe ostrze Selune są ulubioną bronią kapłanek Selune. Zazwyczaj przyznaje się je zaledwie garstce wybranych kapłanek, które z wyjątkowym zaangażowaniem i poświęceniem służą swemu kościołowi. Ten konkretny miecz otrzymała Emma Moonblade za swoje niezwykłe oddanie kościołowi Sun. Dobra. Bardzo fajny mieczyk.
Co trzeba zrobić?
No ale ten mieczyk ma swojego właściciela, także ruszamy do niego.
Czego ode mnie wymagasz? Haj.
To widzimy się chyba na miejscu już u kapłanki Selune. No to jestem z powrotem, jesteśmy już yy, w pobliżu Emmy Moonblade. Porozmawiamy z nią.
Działamy.
Wróciliście. Jak mogę wam pomóc? Odzyskałem twój miecz, kapłanko. Ach, jestem waszą dłużniczką. Muszę wy- wynagrodzić wasze wysiłki. Nie, yy, trzeba żadnej nagrody, kapłanko. Cieszę się, że mogliśmy pomóc. Pod waszą nieobecność słyszałem o waszych czynach. Wykazujecie niesłabnące poświęcenie do walki ze złem. Właśnie do tego przeznaczone było moje ostrze. Jestem wam wdzięczna za jego odzyskanie, ale jest dla mnie zaszczytem przekazać je wam w darze. Niech wam służy w nadchodzących bitwach. To cenny dar, kapłanko. Jesteśmy naprawdę wdzięczni. To dar, na który zasłużyliście. A teraz idźcie z mym błogosławieństwem, przyjaciele. Hm. No, to jest zaskoczenie. Czyli co? Został nam ten mieczyk. Jest to duży miecz i myślę, że mamy tutaj pewnego zawodnika, który dobrze będzie z niego korzystał. Zamieni sobie sejmitar na ten miecz, no i będzie jeszcze lepiej się sprawdzał w walce na pewno Drizzt.
Słucham.
Dobrze. No to myślę, że tak. Skorzystamy tutaj z pomocy jeszcze
Jestem gotowy. Działamy.
kapłanki. Tak jak wam mówiłem, tutaj dziesięć sztuk złota kosztuje leczenie. No ale skorzystajmy z tego, bo Drizzt naprawdę tego potrzebuje. Dobra.
Może Lidlę też trochę podleczymy. No i tutaj jeszcze sobie odpoczniemy. Jeszcze nie będziemy się rozstawać z Emmą, tylko sobie tutaj odpoczniemy.
Gotów. Działamy.
Odpoczniemy sobie już tutaj konkretnie, żeby wyleczyć wszystkie rany i odzyskać wszystkie czary, żeby przygotować się jak najlepiej do dalszej podróży. Spędziliśmy sporo czasu tutaj w tej okolicy, ale wykonaliśmy bardzo dużą dobrą robotę, czyli tak, pokonaliśmy Toraka, zlikwidowaliśmy jednak prawdziwe niebezpieczeństwo, czyli Wreka, wrednego pazura, który chciał tutaj hodować sobie ludzi, do, żeby mieć pokarm pod ręką. Także nasza drużyna cały czas rośnie w siłę, zyskała w tym odcinku bardzo potężny przedmiot, księżycowe ostrze. Myślę, że będzie nam bardzo potrzebne w dalszych przygodach. Dobra, to zobaczymy, co los przyniesie w następnych odcinkach. W tym odcinku to wszystko. Dzięki za oglądanie i zapraszam do następnych odcinków. Cześć!